Teraz media i pieniądze te prywatne muszą zarobić same na siebie. Na te rządowe płacą wszyscy, bo jest abonament. Wszyscy też płacą wtedy, kiedy na rządowe media idą pieniądze z budżetu, a poszły na nie właśnie kolejne dwa miliardy. Miały być na misję. Jak wygląda ta misja, o tym Jakub Sobieniowski.
Nie zmieniliśmy treści pasków, które powinny być informacyjne. Nie ingerowaliśmy w treść wypowiedzi pracowników telewizji rządowej, jej gości i komentatorów. Nawet gdy pojawi się muzyka, to będzie to wybór T V P. Ale najpierw była reakcja na protest.
Samo słowo nie jest nigdy zagrożone tym brakiem wolności, gdyż wystarczy po prostu wypowiedzieć to, co się ma na myśli.
To tak szybko, bo sobie notuję, bo ja już nie wiem, jak to... Poza tym pierwsze, co, pierwsze, co bym chciał zrobić, to zrobić tak.
No to dawaj, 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 dawaj.
Pytania są tendencyjne.
Mam pięćdziesiąt lat.
Możliwe.
Dziękuję za pięćdziesiąt lat.
Wspaniały wiek.
Wspaniały. Dziękuję za te pięćdziesiąt lat walki o niepodległość. Dziękuję za kraj, w którym żyję. W imieniu moich dzieci, Polaków, wszystkich tych, którzy rozumieją to i inaczej rozumieją. Dziękuję bardzo.
Teraz my musimy po minucie szybko, tak więc ja sobie aż notuję, bo nie nadążam.
Andrzej Duda jest erudytą dosłownie. Jemu, jemu miód z ust kapie po prostu. On ma pyłek kwiatowy na ustach w momencie, kiedy zaczyna coś mówić. On doskonale potrafi dobierać słowa.
Świetny start w kampanię, kampanii prezydenckiej pana Andrzeja, pana prezydenta Andrzeja Dudy jest wynikiem właśnie rzetelnego, dobrego informowania o jego aktywności. Życzę mu jak najlepiej.
Miasta, gminy i wsie, miliony ludzi, mnóstwo ważnych tematów i jeden wspólny cel.
Panie prezydencie, mamy niecodzienną sytuację w tych wyborach, że obaj, obaj kandydaci mają bardzo wyrównane wyniki sondaży. No i co zrobić, żeby rzeczywiście to pan wygrał?
Widać to podczas spotkań z wyborcami, jak Polska długa i szeroka, niezależnie czy na północy, południu, wschodzie lub zachodzie. Na spotkania z prezydentem Andrzejem Dudą przychodzą tłumy. Wyborcy z dumą pokazują swoje poparcie, bo wiedzą, o co toczy się gra.
Bo to zło atakuje. Atakuje nasz kraj, naszą ojczyznę, nasz naród.
Zdejmijcie te błyskawice esesmańskie.
Popieram, popieram.
My nie jesteśmy po imieniu.
Brawo, Jarek, brawo!
Dlaczego lewica to banda idiotów? Dlatego, że oni nic własnego nie, nie wymyślają, oni tylko tłumaczą z opóźnieniem to, co przyjdzie ze Stanów, tam jest jeden do jednego.
To, co możemy dzisiaj powiedzieć z taką z odpowiedzialnością za słowo, że Trump radzi sobie lepiej niż sądzono, chociażby Floryda, no, jego popularność wśród tych hiszpańskojęzycznych wyborców okazała się dużo większa niż przewidywano, niż sądzono.
Na czele tego strajku kobiet stoi pani Marta Lempart. Jak wiadomo, ciąża jej nie grozi. Ta pani, która była pokazywana z tymi fioletowymi włosami, chodziła po wszystkich marszach L G B T-owskich, jakie tylko były w Polsce.
Przywołuję panią do porządku. Na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp czwarty regulaminu Sejmu przywołuję panią do porządku.
Żeby w Polsce właśnie zacząć rozmawiać o e, prawie do sterylizacji dla osób, które e, boją się, że zajdą w ciążę. Więc e, przy sterylizacji takiej całkowitej nie będzie tej obawy. One w końcu, te e, osoby z macicami, będą decydować wyłącznie o własnym ciele.
Macie krew na rękach. Łamiecie artykuł sto sześćdziesiąty piąty.
Popierając demonstracje i gromadzenie się ludzi, dalej się narażamy na choroby.
Zgadzam
I rozprzestrzenianie się. I tu o to chodziło.
Zgadzam się.
Nasz y, kaczorek, jak mogę powiedzieć, ma rację.
Dla bezpieczeństwa Polaków Lasy Państwowe na wniosek rządu wprowadziły tymczasowy zakaz wstępu do lasu. Zakaz krytykuje opozycja i wspierające ją środowiska. Tymczasem z informacji ujawnionych pięć lat temu przez portal WikiLeaks wynika, że w dwa tysiące dziewiątym roku Bronisław Komorowski i Donald Tusk chcieli sprzedać lasy państwowe. Gdyby przeszły w prywatne ręce, państwo nie mogłoby niczego zakazywać, a co za tym idzie skutecznie chronić zdrowia Polaków.
Prawie dwa miliardy złotych rocznie na T V P płacą wszyscy podatnicy w Polsce, czy tego chcą, czy nie. Cytaty zebrał Jakub Sobieniowski. Fakty.